Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w tym odcinku pokażę wam, jak możecie stworzyć płaszcz łowcy. Dobra, tak więc najważniejsza rzecz, którą tutaj potrzebujecie do stworzenia tego płaszczu łowcy, jest nim mięso, które możecie zdobyć przykładowo z wilków lub z innych graczy, którzy już to mięso wyfarmili. Tutaj wyczyszczę tylko te N P C do mnie strzelają, czy tych graczy. Schowam się, a może nie. Jeszcze zobaczymy, co mieli. Od razu sobie poulepszam te bronie. Jak oglądaliście ostatni odcinek z polowaniem, tam będziecie widzieć konkretnie, jak wyglądają te wilki. No i zabieramy się za ulepszanie, tworzenie płaszcza. Twarz łowcy, stwórz. Mięso niestety zajmuje wam slota. Przyję sobie ten płaszcz łowcy. Ciekawe. A i teraz dzięki temu płaszczu po prostu zwierzęta mnie nie atakują, tak? Czy jak to tam było? No i płaszcz, jak widzicie, ma tutaj też dodatkową funkcję, bo niektóre po prostu N P C tak dalej zwierzęta są agro, a dzięki płaszczowi możecie tego agro unikać. Sobie jeszcze tutaj poulepszam bronię do kolejnego questa. Aha, już nic sobie nie ulepszę, bo mi wszystko brakuje. To muszę iść pofarmić. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał i pomógł wam z tym, jak stworzyć płaszcz. Podzielcie się komentarzem, co wam się podoba w najnowszym sezonie. Nie zostawcie również o subskrypcji z dzwonem i o moim kodzie twórcy WazziGaming w sklepie oraz możliwości dołączenia naszego Discorda Wazzilandia. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!